To zostańcie dalej, obiecuję, że Kajetana za dużo nie będzie, chyba. To się okaże, że ja też nie wciągnę, bo ja też mam prawą nogę rozwaloną.
Petit, Petit, chodź, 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 bo premiera jest, nowy motocykl.
Sora, musiałem go zabrać, bardzo chciał.
No bo nie można siedzieć, kurde, tyle przy biurku i pracować, święta idą, trzeba się ruszyć i coś obejrzeć, no.
Więc w tym odcinku będzie również on. E, jesteśmy pod salonem V-Cruisera, ponieważ dzisiaj tutaj odbywa się taka, powiedzmy, lokalna premiera nowego motocykla.
Tu na pewno będą zamknięte. Otwarte drzwi, a powinny być zamknięte, zapraszam do środka.
Przyjechaliśmy obejrzeć Moto Morini X-Cape tysiąc dwieście. Więc jeśli jesteście ciekawi, to zostańcie dalej. Obiecuję, że Kajetana za dużo nie będzie, chyba. Kajetan już mnie ubiegł. Ja miałem pierwszy siadać.
Rehabilitacja. Cicho, rehabilitacja teraz. Sprawdzam, czy sprzęgło dam radę wcisnąć i jest sukces, bo daję radę.
Kajetan, i tak na B M W nie pojedziesz.
Zobaczymy. <laughs> Zobaczymy. Ej, odpalamy go?
Dobra, dawaj, odpalaj go.
Bo ponoć dobrze brzmi.
Też tak słyszałem. Myślę, że to jest najważniejsza kwestia, więc od niej zaczynamy.
Uwaga.
O kurde! Daj mu trochę! To na pewno jest Euro pięć plus? To na pewno jest Euro pięć plus?
Ej, to są jakieś jaja. Patrzcie teraz, bo to jest bardzo ważne.
Za ten przepiękny i głośny dźwięk i wszystkim podobający się i w ogóle wszyscy są zaskoczeni, że tak może brzmieć seryjny motocykl, odpowiada oczywiście ta tuba, która tutaj jest. Może trochę przydłużawa, pewnie większość z was ją i tak szybko wymieni, ale również silnik V dwa Corsa Corta Evo. Trochę mi to brzmi Ducati, wiecie jakie ja mam podejście do Ducati. Miejmy nadzieję, że się nie sprawdzi. Jednostka, no V dwa o pojemności tysiąc sto osiemdziesiąt siedem centymetrów sześciennych. Kąt rozwarcia cylindrów to osiemdziesiąt siedem stopni, więc troszkę inaczej. Moc w okolicach stu trzydziestu koni, w zależności jaką stronę sprawdzimy. Moment na poziomie stu pięciu do stu sześciu newtów. Wiadomo, większość ludzi, między innymi Kajetan, marudzą, że
Wszystkie motocykle są za ciche, jeśli chodzi o wypust świeży.
Nie, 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 jeśli chodzi o moc.
A, za mało tej mocy. Mo- więcej.
Ile powinno być koni?
Jak najwięcej.
Ile? No mów. Ale to...
sto osiemdziesiąt koni.
A może lepiej dwieście, no ale wiecie jak to bywa, każdy by chciał więcej, a moim zdaniem do turystyki jest na, jak najbardziej ok. Producent podaje, że ta maszyna rozpędza się do około dwustu dwudziestu do dwustu trzydziestu kilometrów, więc myślę, że do takiej podstawowej jazdy jest jak najbardziej ok. Teraz ważna rzecz. Co w tym motocyklu dostajemy za czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset, jeśli mówimy o zakup do końca roku, bo tak jest, że podobno od przyszłego roku może być troszkę droższy, bo we Włoszech jest w okona-, w okolicach trzynastu tysięcy euro. Moja matematyka jest jaka jest, no ale wiecie, że to jest więcej niż faktycznie te czterdzieści dziewięć dziewięćset. Pamiętajcie tą kwotę. Więc tak, za tą kwotę, o której powiedziałem, dostajemy tak motocykl jak stoi. Zacznijmy od elektroniki. Grzane manetki, grzana dupa zarówno kierowcy, pasażera. Dostajemy w standardzie tempomat, wyświetlacz siedem cali i mamy tutaj zintegrowaną nawigację. Jak ona dokładnie działa, to wam na razie wam nie powiem. Jak przyjrzycie się tutaj na lusterkach, nie wiem czy widać, tak delikatnie albo nie widać, mniejsza o to, są tutaj czujniki czy wskaźniki martwego pola. No a z tyłu mamy zamontowany właśnie radar, który to wykrywa. Quick Shifter, on również jest w standardzie. Motocykl w związku z tym, że ma chyba sześcioosiowe I M U, nigdzie tej informacji dokładnie nie ma, no ale musi mieć, ponieważ ma cornering A B S, czyli ten działający w zakrętach. Ma również czujnik położenia motocykla i tutaj mamy lampy doświetlające, czyli jak motocykl skręca, no to zapala się albo prawa, albo lewa lampa i doświetla nam zakręt. W pełni LEDowe oświetlenie. Tutaj ta szyba, która jest, to jest ta niższa i ona również jest w standardzie. Więc w takiej postaci, jeśli chodzi o elektronikę, dostajemy ten motocykl. Oczywiście jest tam kilka trybów jazdy, można sobie tutaj pogrzebać. Kolejna sprawa, którą dostajemy tutaj w standardzie, to jest płyta pod silnik. Taka jest. No nie powiedziałbym, że ona jest jakoś super gruba i jest, że tak powiem, jak przy motocyklach adventure, no ale wszystko, mimo wszystko jest w standardzie. Druga ważniejsza rzecz, która na pewno będzie cieszyć turystów, którzy robią trasy, to centralna nóżka. I ona tak jest w standardzie. I powiem wam, że wygląda bardzo solidnie. Ej, tam przyda się do czegoś. Zademonstruj. Ściągnij motocykl z nóżki centralnej, a potem, jak on jest połamany ręka, noga, to wam pokażę, jak łatwo ten motocykl ściągnąć i wciągnąć na stopkę centralną.
Jestem połamany.
Zaraz się okaże, że nie dasz rady, jednak ci, co byli, to byli mocniejsi od ciebie.
Ja podejrzewam, że tak może się skończyć, bo ja jedną ręką, jedną nogą tak średnio.
O właśnie, tak leży na bocznym. Super, to teraz dawaj na centralkę. Dasz radę?
Nie wiem. Nie dam rady.
Nie, bez lewej ręki nie ogarnę.
To, ja to, to ty podtrzymaj, a ja to zrobię. To się okaże, że ja też nie wciągnę, bo ja też mam prawą nogę rozwaloną tej. Nie no kurczę, powiem ci, że dałbyś radę z tą nogą.
Dobra, to próbuję.
Dobra, teraz Kajetan z połamaną nogą. I zaraz, i zaraz znowu złamiesz.
Tak. Ej, mimo ręki połamanej nogi jest git.
I jeszcze rzecz, która mi się podoba na pierwszy rzut oka. Nóżka boczna. I ktoś powie, no petit nóżka jak nóżka, ale po pierwsze powiem wam, że wygląda na bardzo solidną, a druga sprawa, ona tutaj ma taki siłownik, dzięki któremu łatwo się zamyka i otwiera. Więc powiem wam, że no taki mały bajer, a cieszy. Jeśli chodzi o układ hamulcowy, no to oczywiście jak w większości włosko-chińskich mariaży dostajemy tutaj Brembo. Tak samo w przypadku pompy, zobaczcie również pompa jest brembowska. Oczywiście oplocik, no kurde, inaczej być nie może. To akurat jest sprzęgło, wam pokazywałem. No tutaj sprzęgło mamy hydrauliczne, pompa od hamulca również Brembo. Zawieszenie z przodu na upside down, czterdzieści osiem cali, te sprawy. Zawieszenie jest w pełni regulowane. O, tutaj pyk, tu jest regulacja, to jest druga regulacja. Co ważne, jeśli chodzi o prześwit, to sto dziewięćdziesiąt milimetrów, więc myślę, że całkiem przystępnie. Skok zarówno przedniego, jak i tylnego zawieszenia to sto osiemdziesiąt. Z przodu znajdziemy zawias od Kayaby, z tego co pamiętam z tyłu również jest zawias od Kayaby. Regulacja z tego co kojarzę w dwóch płaszczyznach, między innymi o, tu mamy pokrętełko, że tak powiem, z łatwym dostępem. Więc zawieszenie, pomimo tego, że koła powiedzmy są bardziej takie szosowe, to i tak można oczywiście nim się w teren wpierdzielić. O, rzecz, o której zapomniałem powiedzieć, z przodu również znajdziemy kamerę, więc też jest to w standardowym wyposażeniu. Wygląd, no design włoski, no tutaj nie ma co, co gadać. Pierwsza rzecz, która się gdzieś tam rzuca w oczy, to rozmiar kół. No bo motocykl wygląda, Kajetan, jak?
Wyśmienicie, po włosku, czyli...
A nie jak Adventure?
No dobra, jeśli chodzi o to, to faktycznie, jakby było większe kółko z przodu, no to można by było coś porzeźbić.
Wi- Powiem tak, na Kajetana oczywiście nie można liczyć. Motocykl wygląda, jakby to był Adventure. Ja mówię, że to jest taka reinkarnacja, bardzo trudne słowo, Tenery, Yamahy Tenery tysiąc dwieście. No troszkę przypomina i ten przód, i ten taki pękaty jakby bak i w ogóle. Wygląda jak Adventure. Gdzieś tam ktoś coś tam pisze, że jest Adventure, ale koła pokazują, że bardziej jest do jazdy szosowej. Z przodu dziewiętnaście, z tyłu siedemnaście, ale mamy w standardzie szprychy. Waga tego motocykla na sucho to jakieś dwieście czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy litry ma ten pękaty bak. Bak, co ważne, zaczyna się tu i podobnie jak w K T M oraz C F Moto ciągnie się tu, więc wpływa to również na rozłożenie masy, więc dwadzieścia trzy litry i łącznie wychodzi w okolicach dwustu sześćdziesięciu kilogramów ten sprzęt gotowy do jazdy. Co tu dużo mówić, Moto Morini X-Cape tysiąc dwieście, jak większość Chińczyków, Dobra cena, dobre wyposażenie. Jak jeździ? Mam nadzieję, że dowiemy się wkrótce.
Już wszystkie się sprzedały, które były. Kolejna partia leci, więc zaraz pewnie też będzie sprzedana. I to jest kolejny motocykl, który daje znać, że nawet nie trzeba go widzieć, nie trzeba nim się przejechać, żeby widzieć, jakie ma zalety i żeby go po prostu szybko kupić, póki jeszcze jest jak świeże, ciepłe bułeczki.
Na ten moment motocykl w standardzie kosztuje niecałe pięćdziesiąt tysięcy złotych, dokładnie czterdzieści dziewięć dziewięćset. Podobno w przyszłym roku ma troszkę ta cena pójść do góry, a jeśli ktoś załapał się na promocję, to gdzieś z początkiem października za czterdzieści dziewięć dziewięćset dostawaliśmy motocykl dodatkowo wyposażony w kufry. Podobno było około trzydzieści czy trzydzieści kilka sztuk i sprzedały się dosłownie dzień, dwa, trzy, coś takiego, ale po prostu myk i już sprzętów nie było. Więc duże Moto Morini zapowiada się bardzo dobrze. Kajetan, jakie są prognozy, że kiedy motocykl ma trafić z powrotem do salonu?
A czy ogólnie prognozy, prognozy na styczeń to muszą być dobre, bo w styczniu będziemy go nagrywać.
<laughs> Tak, no bo jest szansa, że motocykl gdzieś tam w okolicach połowy stycznia się pojawi w salonie, już z tablicą zarejestrowany. Kajetan powiedział, że on będzie odbierał tablicę z, z urzędu i będzie ją przykręcał.
Będziemy pierwsi, którzy w Polsce na ten motocykl zamontują tablicę, wyjadą na drogi i nagramy go pierwsi, a i nie ostatni.
Miejmy nadzieję, że nie ostatni jak zwykle, no ale test oczywiście pojawi się raczej na Motobandzie, a nie na tutaj moim kanale. I ja wam obiecuję, że Kajetan jest chyba ze mną po raz ostatni i następnym razem po prostu pojadę bez niego.
Nie.
To tyle. Jeśli...
Nie. Nie.
<laughs> To tyle, jeśli chodzi o nowe Moto Morini.
<laughs>
Dajcie znać, co uważacie na temat tego motocykla, a może już jesteście jednym z tych klientów, który kupił go w tej niższej cenie razem z dodatkowymi kuframi. Dajcie znać, my czekamy na testówkę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.